Siema, jeśli się interesujecie trochę fotografią, to może takie kółeczko jest Wam znane pod nazwą redukcja filtrowa. No ale pytanie jest, jak to wykorzystać? Ano, oczywiście, że do otwarcia piwka. No więc takie kółeczko bierzemy sobie pod kapselek i hop. O. No, żeby nie zniszczyć. O. No. Najlepiej na parę razy, żeby nie zniszczyć sobie, bo z... moje doświadczenia mówią, że jak raz będziemy chcieli szybko otworzyć, no to może nam się skrzywić. A tymczasem wasze zdrówko.